Pan z wami. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Spraw, aby pojazd dzieło Twojej i ludzkiej pracy dzięki Twemu błogosławieństwu służył dla dobra człowieka, jego pracy. Za wstawiennictwem naszej Matki Niepokalanej, świętego Krzysztofa i świętego Floriana, prosimy Cię, Boże, uszczerz wszystkich, którzy będą korzystali z tego pojazdu od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech kierowcy, którzy będą tym pojazdem używać go do przejazdów, będą pobłogosławieni przez samego Stwórcę, a pojazd niech staje się pomocą dla każdego człowieka w imię woli samego Boga. Boże, Ty, który żyjesz i królujesz, pobłogosław ten samochód i nas wszystkich, myśmy w mocy Twojego działania mogli iść drogą miłości, równości i solidarności. Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Ten też. Ten z tyłu?
Tak, tak,
Ten co tutaj jest?
Tak.
A tamten nie?
A możemy tak samo jak przy marszu.
No właśnie.
Zapłać.
O dokonanie symbolicznego aktu przekazania samochodów proszę pana nadbrygadiera Piotra Kwiatkowskiego, zastępcę komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana nadbrygadiera Andrzeja Mroza, małopolskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej oraz druha Kazimierza Sadego, prezesa zarządu oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Tarnowie, pana Tadeusza Sitko, komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Tarnowie oraz pana Pawła Gniatka, prezesa zarządu Fundacji Tauron z siedzibą w Katowicach.
Jemu się coś dostało.
Zapraszam jeszcze tutaj na scenę naczelnika OSP Zakrzów, Piotra Szczupaka.
Dobra. Druhu prezesie, no jest dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę przekazać te klucze, chociaż one już były wcześniej przekazywane, ale tak oficjalnie, w tak znamienitym gronie osób, niech wam dobrze służy ten samochód, niech naprawdę sprawdza się bez żadnych awarii, bez żadnych takich nieprzewidzianych wypadków. I oczywiście ludziom tutaj na użytek, bo na pewno na to
Serdecznie.
Przekazuję najważniejszy dokument, karta pojazdu. Bez tego nic się nie da zrobić. Niech pan jak najlepiej służy.
Tak.
Wiesiek, zaproś do przecięcia wstęgi.
Zapraszamy do przecięcia wstęgi.
Daję, bo widzę, że
Gratuluję. Serdecznie.
Właścicielem, no to już nie ma tutaj żartu.
Serdecznie dziękujemy. Zapraszamy do symbolicznego przecięcia wstęgi. Proszę.
O. W którym miejscu zaczynamy? Proszę.
Tu oponę, oponę najpierw.
Opony. Ale co, będziemy to przecinać na pół?
Wiemy jak.
Obecnie następuje uroczyste przecięcie wstęgi, a my, korzystając z okazji, serdecznie witamy panią poseł Urszulę Augustyn.
No. I teraz już jest rzeczywiście dokończone dzieło.